Karolak zrobił to tuż po Tańcu z Gwiazdami. Został przyłapany, w sieci poruszenie. Ćwierćfinałowy odcinek Tańca z Gwiazdami rozgrzał fanów niemal do czerwoności. Ku ich radości, do następnej rundy przeszedł Tomasz Karolak, który wspólnie ze swoją partnerką, Izabelą Skierską, powalczą o kryształową kulę. Uwielbiany aktor ledwo zszedł z parkietu w ósmym odcinku, a już zdecydował się, by uczcić sukces w show, jak również wyjątkową okazję w życiu osobistym. O co dokładnie chodzi? Wiadomo, kto odpadł w ćwierćfinałowym odcinku Tańca z Gwiazdami. Widzowie nie kryją rozczarowania. W niedzielnym odcinku Tańca z Gwiazdami każda para musiała się zmierzyć z nie lada wyzwaniem. Tematem przewodnim odcinka była prezentacja aż dwóch choreografii, w tym jednej, zatańczonej w towarzystwie zwycięzcy poprzednich edycji show. Finalnie z programem pożegnała się uwielbiana para. Widzowie przed telewizorami nie mogli uwierzyć, że z show Polsatu pożegnali się właśnie Barbara Bursztynowicz i Michał Kasin, którzy od pierwszego odcinka byli jednymi z głównych ulubieńców publiczności. Tomasz Karolak i Izabela Skierska powalczą o kryształową kulę. Para zachwyciła fanów. Jak można się spodziewać, innym, niezwykle cenionym przez widzów duetem jest para Karolak-Skierska. Charakterystyczny aktor już od pierwszego odcinka skradł serca milionów fanów, sprawiając, że potencjalna nieobecność w finale byłaby roztrząsana przez opinię publiczną długimi miesiącami. Para w niedzielny wieczór zatańczyła paso doble do utworu Los Torredors. W trakcie występu aktor zaskoczył wszystkich, obnażając tors z napisem Chorizo Man. Para zdobyła za ten taniec trzydzieści dwa punkty. Z kolei w drugiej, dodatkowej, rundzie do duetu dołączył Robert Wabich, zwycięzca szóstej edycji Tańca z Gwiazdami. Trójka zaprezentowała tango Argentino do piosenki Tango Libido zespołu Pudelsi, zdobywając przyzwoite trzydzieści jeden punktów. Tomasz Karolak zrobił córce wielką niespodziankę. Co za sceny tuż po programie. W trakcie oceniania jednego z występów, Tomasz Karolak zdecydował się na zaskakujący gest i sprawił niemałą niespodziankę swojej córce Lenie, która drugiego listopada obchodziła osiemnaste urodziny. Aktor zaprosił ją na scenę, gdzie w obecności całej Polski złożył jej serdeczne życzenia i wręczył bukiet kwiatów.
Tuż po programie świętowanie przeniosło się poza studio, a aktor zdecydował się zaprosić córkę oraz jej znajomych do cenionej restauracji Mateusza Gesslera. Jak informuje Fakt, impreza zakończyła się dopiero kwadrans przed dwa w nocy, kiedy to wszyscy opuścili lokal.